Ziemia więcej mówi nam o nas niż wszystkie książki, bo stawia nam opór. Mierząc się z przeszkodą, człowiek poznaje siebie. Ale aby dosięgnąć ziemi, musi mieć jakieś narzędzie. Musi mieć hebel albo pług. Orząc pole, rolnik skiba po skibie wydziera przyrodzie powoli kilka tajemnic. A prawda, którą odkrywa, ma sens ogólny. Tak samo samolot, to narzędzie linii powietrznych, stawia człowieka wobec wszystkich odwiecznych problemów. Mam jeszcze w oczach noc mojego pierwszego lotu do Argentyny. Ciemną noc, w której migotały tylko, niczym gwiazdy, nieliczne światła rozrzucone na równinie. W oceanie ciemności każda z nich oznaczała cud, świadomość ludzką. W tym domu ktoś czytał, rozmyślał lub otwierał komuś serce. W tamtym usiłował może zbadać przestrzeń, trudził się nad obliczeniami mgławicy Andromedy.
Znajduje się w kabinie samolotu Supermarine Spitfire. Jest to samolot legenda. Przed kabiną jest znak trzysta ósmego Dywizjonu Myśliwskiego Krakowskiego. Jest to znak, który wprost nawiązuje do tradycji przedwojennych drugiego Pułku Lotniczego. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozegrała się ostatnia wielka bitwa lotnicza z udziałem polskich pilotów. Niemcy przypuścili wielki szturm lotniczy na lotniska w Europie Zachodniej. O co im chodziło? Mianowicie dwa tygodnie wcześniej rozpoczęli kontrofensywę w Ardenach, chcąc wyeliminować z walki wojska alianckie i zawrzeć z nimi pokój bądź rozejm, ażeby wszystkie siły rzucić do walki z Armią Czerwoną.
Przystąpili do akcji rankiem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Spaliśmy może ze dwie godziny, gdy dyżurny, łomocząc w coś i wrzeszcząc na całe gardło, obudził nas z głębokiego snu. Wspominał przedwczesną pobudkę lotnik krakowskiego trzysta ósmego Dywizjonu Myśliwskiego, sierżant pilot Jerzy Główczewski. O rany, śmierdzisz jak gorzelnia, poczekaj chwilę. Mechanik zeskoczył ze skrzydła, złapał butlę z tlenem i wlazł z powrotem, pchając mi w usta koniec gumowej rury. Oddychaj! Wrzasnął, odkręcając zawór. Dreszcze ustały. Wzrok wyostrzył się. Jeszcze parę minut i byliśmy w powietrzu. Pogoda jak z bajki. Słońce w górze, śnieg w dole, a pośrodku nas dwunastu, klnących na czym świat stoi. Nikogo w powietrzu, nikogo na ziemi, cisza w radiu. Cały świat odsypia chyba ostatnią noc.
Niemcy mieli pecha. Polskie dywizjony były w powietrzu i zaczęły właśnie wracać do bazy. Zaatakowali Niemców. Rozgorzała walka powietrzna na niskim pułapie. Niemieckie Focke-Wulfy sto dziewięćdziesiąt zaczęły spadać.
Nacisnąłem spust. Kawałki z jego maszyny prysnęły mi niemal w oczy. Samolot zaczął dymić z lewej strony silnika i zwinął się w ciasny zakręt w prawo. Niemiec dymił coraz bardziej, a kolejna moja seria doszła celu. Błysk i wystrzał maszyny pionowo w górę.
Po kilkunastu minutach walki okazało się, że Polacy zestrzelili osiemnaście samolotów niemieckich, jeden prawdopodobnie, pięć uszkodzili. Straty polskie to dwa samoloty zniszczone w powietrzu, dwóch lotników poległych.
Zaatakowano polską bazę pod Gandawą. Polaków było o połowę mniej niż napastników i większość cierpiała z powodu kaca. Wynik był przesądzony. Szczątki niemieckich maszyn zbierano z całej okolicy. Za sterami jednego ze Spitfire'ów krakowskiego trzysta ósmego Dywizjonu Myśliwskiego siedział również porucznik pilot Tadeusz Schiele, który tak wspominał. Startowaliśmy po ciemku, trójka za trójką. Ładnie wyglądały nasze Spitfire'y migające kolorowymi światełkami. W powietrzu już po dołączeniu do szyku trójkowego dywizjon wyglądał jak choinka na Boże Narodzenie. Widok ten automatycznie przykuwał wzrok. Zadaniem naszym było jednak strzec nieba. Rozpoczęliśmy patrol. Kapitan pilot Tadeusz Schiele wrócił w swe kochane Tatry po to, by niebawem w Aeroklubie Nowotarskim szkolić pilotów powojennego pokolenia.
Pobiednik Radio, Oskar Mike Mike cztery jeden siedem plus jeden, dzień dobry.
Mike, Mike, Pobiednik, nadawaj.
Od strony Tarnowa dwa Newporty.
Latać to piękne słowo. To zwrot nawiązujący do motywu mitologicznego Ikara. To spora dawka wyrzeczeń, to długie szkolenie, to stałe balansowanie na granicy życia i śmierci. Od zarania dziejów lotniczych zjawisko śmierci na stałe związało się z wyczynami lotników całego świata, w tym także polskich. Gdyż lotnik prawdziwy to jaźń biorąca, rwąca się do bohaterstwa i lotu nad poziomy. To głowa szalona, szukająca praw nowych, to tytan burzący wszystko, co stare i zatęchłe, to Prometeusz, który za wydanie ognia mającego służyć ludzkości gotów jest zapłacić każdą, absolutnie każdą cenę. Tymi słowy profesor Gustaw Andrzej Mokrzycki, wykładowca Politechniki Lwowskiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku scharakteryzował osobowość ludzi, którzy ośmielili się rzucić wyzwanie naturze i zagrać jak hazardziści z losem o wszystko, co najcenniejsze.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po raz pierwszy założyłem spadochron, zacząłem skakać tutaj pod okiem instruktora Józefa Dębca, e, lwowianina jeszcze na dodatek. E, I no później zacząłem, rok później, w siedemdziesiątym piątym zacząłem latać na szybowcach, później, później na samolotach. Więc ja na ten Pobiednik patrzę troszeczkę tak jak na, no, na taki świat dziecka, bo go pamiętam tutaj jako młody chłopak. Tak się potoczyło, że latałem w Łososinie w Aeroklubie Podhalańskim. Pracowałem tam przez osiem lat jako dyrektor aeroklubu i równocześnie kierownik szkolenia. No i odwiedzało się również Nowy Targ, czyli te wszystkie trzy lotniska w Małopolsce. I Małopolska jest może trudna do latania, ale jest też ciekawa poprzez to ukształtowanie terenu. Na pewno w szkoleniu lotniczym jest to taka, no, pewna sprawiedliwość, bym to w ten sposób określił, bo tutaj się nic nie załatwi, tu się nie pójdzie żadnym skrótem, tu nie przyjdzie mama, tata i nie poprosi, żeby syna puścić na lot samodzielny, bo on bardzo chce tego i on się bardzo starał i on się bardzo dużo wczoraj uczył. No albo ktoś spełnia kryteria, albo ktoś nie spełnia. Także chyba jesteśmy jedną z nielicznych takich enklaw we współczesnym życiu, gdzie, gdzie taka uczciwość jest jeszcze stosowana.
W pościgu za marzeniem o lataniu wielu ludzi traciło majątek lub życie. I nawet dzisiaj naukowcy, wynalazcy oraz poszukiwacze przygód nie ustają w kolejnych wysiłkach. Przez setki lat lotnicy tracili życie, skacząc z wież i skał, bo nie rozumieli, że nie będą w stanie wystarczająco mocno i szybko machać domowej roboty skrzydłami. Mieli jednak, jak napisał Janusz Meissner, wiatr w podeszwach.
Godzina?
Za dziesięć ósma.
Startujemy. Tu widzimy teraz metr na sekundę, wznosimy się. Na wariometrze widać i mamy już ponad osiemdziesiąt metrów wysokości. Przy czym e, dla lotnika może się to wydawać śmieszna wysokość osiemdziesiąt metrów, ale to właściwie jest e, dla balonu charakterystyczne, że tu nie latamy na wysokości takiej jak chcemy, tylko na takiej, na jakiej jest właściwy wiatr, z którym chcemy lecieć.
I zaczynamy.
I to jest istota sprawy.
No odkąd znam mojego męża, to zawsze wiązało się to z jakimś sportem lotniczym, więc to nieuniknione było, żeby czymś latał.
Mój osobisty bezpiecznik Krysia, jak widzi wszelkiego rodzaju druty, to natychmiast rozkazuje wyżej.
Ale wiesz, uczniowie zawsze jak przychodzą na kurs, to pytają, jak wysoko. Ale po co? Najpiękniejsze latanie jest takie do stu metrów. Mało, że zapyta. Dawniej jeszcze jak szkoliłam na, na lotnisku w Pińczowie na przykład na napędach, to wiedziałam, że przychodzi, pierwszy raz startuje, no pójdzie najwyżej, jak będzie <laughs> mógł. Kosmos. Ja mówię, ale po co tam leciałeś? No nie wie, no po prostu jakiś taki odruch, żeby do góry.
Świętowaliśmy tysięczny skok w osiemdziesiątym roku w Muzeum Lotnictwa teraz, a dawniej to był budynek Aeroklubu I M G W.
Teraz nowym. Tej, taki barak.
I właśnie tam poznałem dziewczynę imieniem Krysia.
<laughs>
No i tak już zostało.
Nie na darmo niektórzy nazywają mnie najwszechstronniejszym pilotem w Polsce, bo nie latam tylko śmigłowcami. Całą resztą tak. Skaczę ze spadochronem, więc to jest jednak, tak jak mówię, czterdzieści sześć lat doświadczenia w przerozmaitych, skrajnie różnych dyscyplinach lotniczych.
O, powiedzmy.
Na życzenie dowódcy delikatnie czuję tendencję w prawo.
Ale bardzo delikatnie.
A zadziwiające jest, że człowiek więcej swoimi zmysłami w pierwszej chwili czuje niż przyrządy.
Odczuwa.
One dopiero po chwili reagują. Tak, trzy lata temu wróciłem do skoków, bo czegoś mi brakowało i okazało się, że to chyba właśnie brakowało mi skoków. dwadzieścia dwa lata non-stop skakałem.
Nie, no ja pilnuję tylko, żeby wszystko było dobrze ze zdrowiem i, i niech se skacze. Proszę tylko jeden event dziennie. A on robi trzy.
Sam sobie? Nie, Krysia nie lubi sytuacji, kiedy na przykład rano jadę na lotnisko, lecę samolotem na godzinkę, później skaczę ze spadochronem, a wieczorem wracam i lecimy balonem.
Tak, tak.
To, to jeszcze mam w bagażniku model samolotu akrobacyjnego <laughs> i gdzieś po drodze polatam modelem.
To jest za dużo. Tak się znamy trzydzieści osiem lat.
No przecież uczestniczyłem.
To jest po prostu nienormalne.
Rzad, rzadko się uda tak zgrać, żeby, żeby facet z dziewczyną, tak, żeby byli razem, bo lubią robić to, co robią.
Nie żeby być, patrzeć sobie w oczy, pamiętajcie, patrzeć w jednym kierunku.
Jak to jest być pilotem? Cieszyć się powszechnym szacunkiem, idąc przez lotnisko w pięknym mundurze wraz z załogą, zwiedzać ciekawe miejsca i nieznane kraje, poznawać nowe kultury, oglądać świat z zupełnie innej perspektywy.
Moja przygoda z lotnictwem zaczęła się od, od momentu, kiedy wstąpiłem do Wyższej Oficerskiej Szkoły Lotniczej w Dęblinie. Okazało się, że badania przeszedłem pozytywnie, w związku z tym mogłem rozpocząć szkolenie i naukę. Były niestety tylko dwa kierunki, akurat nie ten mój najbardziej wymarzony, czyli samoloty tłokowe. Były tylko samoloty odrzutowe i śmigłowce. No i trafiłem na śmigłowce. <laughs> Właściwie nie byłem przekonany do końca do tych śmigłowców, ale kiedy pierwszy raz instruktor na szkoleniu już praktycznym przewiózł mnie i pokazał, co śmigłowiec potrafi, to już wiedziałem, że to jest to. Przelatałem na tych śmigłowcach na Mi osiem dwadzieścia lat, na Mi siedemnaście trzy lata. Po przeszkoleniu się latałem i na Mi osiem, i na Mi siedemnaście ze względu na, na pewną, pewne podobieństwo w, w prowadzeniu, w pilotowaniu, w kabinie, w wielkościach, masie.
Na Kani wyłączył się w czasie lotu jeden silnik, więc też sytuacja była nietypowa. Nie wiem, czy taka bardzo niebezpieczna, bo, bo generalnie silniki były dwa, a, a lądowanie na jednym silniku było jednym z elementów szkolenia, w związku z tym po prostu trzeba było tylko dobrze wybrać miejsce przymusowego lądowania. Udało się wszystko, nawet <laughs> pasażerowie myśleli, że, że ja sobie robię tutaj żarty i, i chcę ich tutaj przestraszyć czy sprawdzić ich jakąś wytrzymałość psychiczną, a to już była rzeczywiście awaria, no dość poważna. Dalej nie dało się lecieć. Poszedłem na emeryturę po czterdziestu dwóch latach służby, z czego czterdziestu latach w powietrzu. Wylatałem ponad cztery tysiące godzin na sześciu typach. No i właściwie uważam, że, że pod względem lotniczym no, czuję się spełniony.
Nie zdajemy sobie sprawy z faktu, że zazwyczaj nie lubią stawać przed kamerą ani odpowiadać na pytania. Wolą samotność pilota wśród nieboskłonu, gdzie nic im nie przeszkadza rozmyślać o ludzkiej kondycji i naturze świata. Choć zdarzają się i wyjątki.
Polecieliśmy śmigłowcem w marcu z Bielska Białej do Starego Sącza. Tam wylądowaliśmy pod klasztorem. Mechanik wysiadł ze śmigłowca, popatrzył na y, wydech i widział taki niebieski dymek i mówi w ten sposób: aha, uszczelnienie na trzeciej podporze prawego silnika wysiada, trzeba będzie je, to uszczelnienie wymienić. Pilot uruchomił silniki, zrobiliśmy kilka kręgów nad klasztorem, bo te zdjęcia też były potrzebne i wracamy do Bielska. Dolatujemy do, Białe, do Babiej Góry, ona była taka zlodowaciała, piękna w ogóle. Ja mówię, dajcie nad tą Babią Górę, to zrobię foty. No i oni nad tą Babią Górę, zrobiłem kilka zdjęć, ale widzę mechanika, który się odwrócił do mnie i widzę, że mu się podleje po, po czole i mi pokazuje przyrząd e, ciśnienie oleju na prawym silniku. I to ciśnienie oleju tak drga na zerze, nie? I już czuję bluesa, nie? Tą turbina nade mną jest i, i nie ma, nie ma smarowania. No to jest przeżycie, ale jak to się dzieje coś bardzo szybko, w ułamku sekundy, to to nie jest problem. Lecimy do Bielska i to jest jakieś szesnaście siedemnaście minut takiego lotu.
Z wysoka aż do Bielska z tą myślą, że to za chwileczkę się rozwali, bo nie ma smarowania na tym silniku. I tak lecimy, nie? I ta myśl niesamowita, nie? To trwa siedemnaście minut. Dolatujemy do Bielska i widzimy, że tam już wszyscy stoją pod hangarem na betonce i gapią się na nas. Okazało się, że ten olej przez to uszczelnienie wychodził do komory spalania i ciągnęliśmy smugę za sobą jak zestrzelony myśliwiec. I oni wszyscy czekali, aż, aż po prostu spadniemy. Z lotnictwem związany jestem od urodzenia, praktycznie rzecz biorąc, czyli od małego chłopca, gdyż urodziłem się na skraju lotniska w Bielsku Białej, w Aleksandrowicach i od małego zaglądałem na samoloty, na szybowce i w pewnym momencie również pasja fotograficzna mnie ogarnęła, już jako chyba siedmioletnie dziecko. I kocham to, kocha, na, nauczyłem się latać, nauczyłem się fotografować, no i robię to do dnia dzisiejszego. Ponad milion zdjęć lotniczych, także całej Polski i nie tylko. Także to jest baza potężna i trudna do opanowania. Pierwsze pięćdziesiąt tysięcy zdjęć pamiętam, jak, jak wyglądało, ale już dalej to już nie było najmniejszych szans.
Wilbur i Orville Wright zamocowali do swojego szybowca silnik i śmigło. Rozklekotana, dymiąca machina stała się fundamentem współczesnej awiacji. Sam lot jednak najwyraźniej nie zaliczał się do przyjemności. Bracia Wright również powrócili do latania szybowcami bez własnego napędu. Wykorzystanie silnika pobudziło jednak nadzieję na budowę osobistego pojazdu latającego, który przecinałby powietrze niczym ptak.
Krakowskie lotnisko ma swoją całą bogatą historię Krakowa, Małopolski. To jest miejsce, gdzie spotykają się ludzie. To miejsce, gdzie spotykają się języki, kultury, narody, religie. Dzisiaj lotnictwo staje się nie tylko narzędziem pracy, narzędziem wypoczynku, ale także codziennym elementem, który wykorzystują tysiące i miliony mieszkańców Małopolski i regionów ościennych. To miejsce, które przyciąga, które jest punktem na mapie, aby poznać całą piękną Małopolskę i cały bogaty Kraków z całą wspaniałą historią, gospodarką dynamicznie rozwijającą się, która napędza ten region, który łączy ze sobą to, co było, to, co jest i to, co będzie.
Krakowskie lotnisko to nie tylko część cywilna, ale także ósma baza transportowa, jedna z najważniejszych baz w systemie Ministerstwa Obrony Narodowej. Lotnisko to przede wszystkim ludzie, którzy każdego dnia dbają o bezpieczeństwo pasażerów, aby bezpiecznie mogli przyjechać, wylecieć, dolecieć, skorzystać z wszelkich usług, jakie tutaj na krakowskim lotnisku oferujemy naszym klientom, pasażerom. I ta symbioza, to budowanie drużyny, to jest jeden z najważniejszych elementów, aby wszystko funkcjonowało prawidłowo, bezpiecznie i wykorzystując wszelkie innowacyjne rozwiązania, aby także służyło rozwojowi naszej małej ojczyzny, jaką jest Małopolska.
Małopolska ma tą przewagę nad wszystkimi innymi regionami naszej pięknej krainy nad Wisłą, że ma wszystko, co kocham. Ma Jurę Krakowsko-Częstochowską i ma góry, a do tego po drodze piękne akweny. Ma to wszystko, co dla ludzi, przepraszam za sformułowanie, przekręconych lotniczo, jest jak najbardziej na miejscu. Są do góry do latania na glajcie, są świetne aerokluby, w których można polatać na szybowcach czy, czy na samolotach. Jest Muzeum Lotnictwa wreszcie w najważniejszym miejscu dla polskich skrzydeł, czyli na dawnym lotnisku Rakowice-Czyżyny. Ważne miejsce. Zresztą ja często gęsto pytany o ulubione miejsca w Małopolsce, zawsze wymieniam wszystkie lotniska, które ma Małopolska, a na drugim miejscu jest Muzeum Lotnictwa Polskiego. Ważne miejsce, ważna impreza, która już na dobre wrosła i pięknie trzyma się kalendarza polskich imprez lotniczych. Dodam tych najważniejszych imprez. Bywanie w Krakowie na pikniku to jest rzeczywiście duże wydarzenie. Formacja Celfast, z którą mam przyjemność teraz latać, to jest również formacja, która za punkt honoru objęła sobie to, że wystąpi w tym roku w Krakowie. Rok wyjątkowy, stulecie lotnictwa, stulecie odzyskania niepodległości. Piękne daty. Muzeum, być może zostanę przeklnięty w pewnych krakowskich kręgach, ale mam to gdzieś. Jedno z najważniejszych w Krakowie. A kto wie, czy nie najważniejsze. Ja ciągle jestem <laughs> uczniem szybowcowym i ciągle uczę się latać na szybowcach. Długo trwa ta nauka, mam tego świadomość, ale na pewno skończę. A zupełnie serio, tak, szybownictwo to jest to, co mnie pochłonęło, choć awiację szeroko pojętą mam zaszczepioną w genach, w zasadzie nie wiem po kim, nie wiem od kogo i co ja z tym zrobię? Ja chciałbym każdą wolną chwilę móc wykorzystać na to, aby trochę pobujać w obłokach, aby zostawić trochę ten przyciężki szary ołów, który jest przy butach gdzieś tu na ziemi.
Sto lat. Przez ten wiek z lotnictwem w Krakowie i Małopolsce wiążą się różne wydarzenia. Radosne i smutne, chwalebne i tragiczne, wojenne i pokojowe, sportowe i komunikacyjne, wplecione w wielkie konflikty i wielką światową politykę lub małe, lokalne, a co najwyżej regionalne zdarzenia. Dotyczą one nie tylko miejsca.
W ogóle lotnictwo to jest fenomen. Samolot nie latałby bez człowieka, człowiek nie latałby bez samolotu. W lotnictwie latają, służą fantastyczni ludzie. Ludzie z fantazją, ale z fantazją kontrolowaną. Tam u góry naprawdę nie można sobie pozwolić na chwilę nieuwagi, bo ta chwila nieuwagi no, kosztuje niestety życie. Wielu, którzy się przewinęli przez nasze muzeum, no, odeszło. A dzisiaj piloci służą w lotnictwie cywilnym, sportowym, są instruktorami, zarażają innych swojej, swoją pasją. I tak to się kręci, a wszyscy ci ludzie no jednak są przy muzeum. Chciałbym też wspomnieć taką fantastyczną postać, która jest właściwie związana z lotnictwem od prawie siedemdziesięciu lat. Ojciec Dominik Orczykowski, taki kapelan właściwie wszystkich pilotów, i tych cywilnych, i tych wojskowych, szybownik, taki brat łata. Wszyscy go kochają, z wszystkimi jest na ty, ale też jest takim duchowym przewodnikiem pilotów, i tych starszych, i tych młodszych, i tych, co dopiero będą pilotami. Wielką postacią związaną z muzeum jest Jurek Makula, wielokrotny mistrz świata w akrobacji szybowcowej. Peter Besenyei. Ci wszyscy ludzie byli tutaj w muzeum. To dla mnie wielki zaszczyt i wielka frajda, że tutaj pracuję.
Pilot krakowskiego trzysta ósmego Dywizjonu Myśliwskiego, porucznik pilot Tadeusz Schiele zapisał: Stałem przed maszyną, patrząc na jej dumnie zadarte w górę silniki. Śliczne wąskie płaty. Siedem gwiazd wyblakło. Powalane olejem były jednak wyraźnie widoczne. Podszedłem do śmigieł i mocno objąwszy zimny metal, z całej duszy go ucałowałem.